Witam Cię na moim kanale i zapraszam do zgłębiania tajników historii. Podczas tej lekcji dowiesz się, do czego służą mapy historyczne, jakie są elementy planu i mapy, w jaki sposób czytać plan i mapę historyczną. Aby móc dokładnie prześledzić przebieg wydarzeń historycznych, warto zaznajomić się z mapą historyczną, która przedstawia terytoria takie, jakie były aktualne dla danego okresu, albo zerknąć do planu historycznego. Tworzeniem map i planów zajmują się kartografowie. Mapa to graficzne przedstawienie państwa, kontynentu lub innego obszaru. Na mapie historycznej znajdują się oznaczenia wydarzeń historycznych, np. bitwy, koronacje. Na planie ukazuje się mniejszą powierzchnię, np. miasto, budynek, osadę albo plan bitwy. Na planie bitwy można pokazać rozmieszczenie wojsk, przebieg bitwy. Na planie miasta można przedstawić przebieg ulic, murów obronnych, wszystkie budowle i budynki. Mapa historyczna składa się z tytułu i legendy. Tytuł mapy to informacja o tym, jakie terytorium przedstawia i jakiego okresu ona dotyczy. Legenda to objaśnienia symboli, które zostały użyte na mapie. Czym różnią się mapy geograficzne od historycznych? Na mapach geograficznych przedstawia się tereny, jakie znajdują się obecnie, a na mapach historycznych przedstawia się wydarzenia i zmiany, jakie miały miejsce w przeszłości. Dodatkowo na mapie historycznej przedstawia się kierunki przemarszu wojsk, które są oznaczane za pomocą strzałek, daty bitw, które są oznaczane za pomocą skrzyżowanych szabli lub mieczy, wykresy liczby ludności w tym okresie oraz plany przebiegu bitw. Zbiór map historycznych jest dostępny w formie atlasu historycznego. Jak wyglądały najstarsze mapy świata? W epoce starożytności powstały pierwsze mapy, które służyły np. kupcom, którzy poruszali się po szlakach handlowych. W starożytności ludzie nie wiedzieli, że Ziemia jest okrągła, więc mapy wyglądały nieco inaczej. Na przykład Babilończycy przedstawiali mapę jako koło, na środku którego leży miasto Babilon. Egipcjanie przedstawiali Ziemię jako prostokąt. Grecy przedstawiali Ziemię jako tarcza, czyli wypukłe koło, w środku którego znajdowała się świątynia w Delfach. Zapamiętaj, mapa to graficzne przedstawienie państwa, kontynentu lub innego obszaru. Na mapie historycznej znajdują się oznaczenia wydarzeń historycznych, np. bitwy, koronacje. Na planie ukazuje się mniejszą powierzchnię, np. miasto, budynek, osadę, plan bitwy. Aby właściwie posługiwać się mapą, trzeba odnaleźć na mapie kierunek północny, okres dziejów, których ona dotyczy, oraz zaznajomić się z legendą. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Jeśli chcesz być na bieżąco, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia!